Witajcie kochane na kanale slubnezakupy.pl. Dziś mamy dla Was coś niezwykłego. Piękne ozdoby i dekoracje do włosów dla Panny Młodej. Pierwsza z dekoracji do włosów, którą Wam prezentujemy, prezentuje się właśnie tak. Ma takie piękne, duże kwiatki, które będą efektownie wyglądały przy włosach. Całość jest zaprojektowana i wykonana w odcieniach rose gold z dodatkami kryształków, takich transparentnych i malutkich perełek. Całość przypomina taki motyw roślinny całej gałązki z kwiatkami i listkami. Z tyłu oczywiście posiada wstążeczkę, która pomoże zamocować dekorację, ale również każda gałązka jest na druciku, który możemy wyginać w dowolne miejsce. Dlatego dekorację możemy sobie zmniejszać i upinać nad kokiem, czy też na czubku głowy, w jakim momencie chcemy. Kolejna ozdoba do włosów to praktycznie gałązka cała wykonana z perełek. Jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. One powtarzają się i tworzą taką bardzo dużą dekorację z samych perełek. Jest w kolorze złota. Oczywiście również posiada wstążeczkę, dlatego jest bardzo duża dowolność w założeniu tej dekoracji na włosy. Może wyglądać jak wianek, może też być tylko jako upięcie nad kokiem. Również perełki możemy wyginać w dowolne kierunki i możemy też skrócić sobie tą dekorację, aby mieć mniejsze kawałki, które będą wyglądały jak malutkie gałązki z perełek. Nasza kolejna ozdoba do włosów to ozdoba wykonana w kolorze złotym z małymi listkami, z dwoma motywami. Jedne tutaj takie, zobaczcie, z takimi dziurkami, drugie wyglądają, jakby były odbite od naturalnych liści, mają tutaj takie piękne, wyżłobione elementy. Mamy tutaj również kryształki w kształcie takich łezek oraz okrągłe cyrkonie. Całość bardzo ładnie wygląda. Również dekoracja będzie pasowała też na sam czubek głowy, czy też jako wianek, ponieważ posiada tutaj taką delikatną wstążeczkę, którą możemy swobodnie zawiązać w miejscu, które będzie nam odpowiadało. Całość jest bardzo delikatna i będzie naprawdę wyglądało estetycznie to przy fryzurze Panny Młodej. Ale tak oczywiście każda gałązka też się rusza, dlatego możemy ją wyginać w dowolne miejsca i tworzyć jakąkolwiek kompozycję będziemy chcieli.
Kolejna dekoracja jest zachowana w odcieniach delikatnego złota, ale też tutaj jest taki miedziany, delikatny odcień. Są tutaj rzędy perełek, które są takie bardziej w kształcie takiego jajeczka niż kółka, cyrkonie łezki oraz listki, takie z zaostrzonym końcem. Jest to bardzo delikatna wizualnie ozdoba do włosów, dlatego jeżeli panna młoda ma już dużo biżuterii na sobie i chce do włosów dekoracji, która nie będzie bardzo, bardzo okazała, bardzo duża, no to taka subtelna będzie idealna. Drucik również się wygina w dowolne kierunki i posiada wstążeczkę, dzięki której możemy związać tak, jak tylko nam będzie odpowiadało na swojej głowie. I oczywiście możemy tutaj sobie wyginać te dekoracje, w którą stronę chcemy. Jak widzicie, perełki mogą być w drugą stronę, tak samo listki, dlatego wszystko możemy sobie ułożyć, jak tylko będziemy chcieli. Nasza kolejna propozycja to jest odcień srebra. Odcień srebra z takimi bardzo dużymi cyrkoniami w kształcie łezek oraz takimi perełkami w dwóch wielkościach, mniejszych oraz większych. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać na filmie. Całość się bardzo efektownie prezentuje. Jest to na pewno dodatek do włosów przy większej fryzurze, przy której możemy tutaj zaszaleć, bo naprawdę jest to bardzo duża dekoracja, dlatego będzie super efektownie wyglądała. Również mamy tutaj wstążeczkę, więc dowolność upięcia tej dekoracji na włosach jest naprawdę ogromna. Możemy to zrobić jak tylko chcemy. I taki dodatek będzie super odpowiadał, jeżeli panna młoda wybiera suknię w stylu glamour, to takie srebrne dodatki będą jak najbardziej super wyglądały. Kolejny dodatek do włosów to już zupełnie, zupełnie inny styl. Jest to styl boho. Takie malutkie liście przypominają troszeczkę takie naturalne liście, ponieważ tutaj mają taką odbitą strukturę. Jest to też bardzo delikatna ozdoba, którą możemy upiąć zarówno na czubek głowy, jako wianek, czy nad kok, ale też możemy to wpleść w jakąś fryzurę z warkoczem. I tutaj mamy odcień typowo złoty, ale posiadamy również drugą wersję, zupełnie srebrną. Dlatego jeżeli panna młoda chciałaby też wymieszać te dwa kolory, no to jest to taka opcja, ponieważ te dekoracje są bardzo drobniutkie i mają dużo miejsca pomiędzy listkami, bo mają wyglądać typowo jak gałązka naturalna i zobaczcie, jak można ładnie tutaj to przepleść, więc jeżeli były łączone dwa kolory, to też by to pięknie wyglądało.
Nasza kolejna dekoracja do włosów to już zupełnie inny kształt. Zupełnie inny kształt. Ta dekoracja składa się z trzech gałązek. Ma tutaj dużo takich pięknych kwiatowych wzorów. Kwiaty w samym środku mają wielką cyrkonię, która świetnie wygląda. Płatki mają taki delikatny odcień, modny teraz bardzo w tym sezonie rose gold. I oczywiście perełki, listki. No całość wygląda bardzo pięknie. Będzie efektownie wyglądać na głowie panny młodej. Można to naprawdę upiąć bardzo na różne sposoby, z boku głowy, przy fryzurze czesanej na bok, pod kokiem, czy też nad kokiem w tą stronę. Zobaczcie, no każda gałązka może być wygięta w jakim kierunku tylko byście chcieli. Tak samo, jeżeli chcecie coś skrócić, to oczywiście drucik jest tak wykonany, że przy przycięciu dokładnie pod danym elementem, kwiatkiem czy perełką, możecie sobie skrócić tą dekorację, żeby wyglądała inaczej, czy też zagiąć i wtedy mamy zupełnie inny dodatek, ozdobę do włosów. No, taka dekoracja również pasowałaby świetnie dla panny młodej, która ma sukienkę w stylu boho, bo tutaj te motywy roślinne bardzo ładnie by wtedy wyglądały. Kolejna nasza dekoracja to również bardzo, bardzo długi dodatek do włosów, który starczy, żeby nałożyć nad głowę, czy też dookoła koka. Jest to wianuszek tak jakby, który kończy się nam wstążeczką elegancką, która będzie ładnie wyglądała, nawet jeśli gdzieś by było ją widać. A całość jest skonstruowana z takich oczek łezek, które są wykonane z perełek i takich kryształowych koralików na przemian układanych, które bardzo ładnie wyglądają. Zobaczcie, również tutaj wszystko możecie sobie ułożyć tak, jak Wam się podoba i naprawdę tą dekorację możecie na wiele sposobów upiąć do włosów. Dlatego macie bardzo dużą dowolność w stworzeniu swojej fryzury. Wasza fryzjerka, stylistka na pewno z takim dodatkiem by coś wspaniałego wymyśliła. I jest to bardzo uniwersalny styl. Taki dodatek pasowałby dla panien młodych, które wybierają bardzo różne suknie. Dlatego też złoty, delikatny drucik tak bardzo nie rzuca się w oczy, więc nawet jeżeli do tego byłyby srebrne kolczyki, to z pewnością delikatne kryształki z perełkami by super pasowały. Kolejny nasz dodatek to piękne gałązki z perełkami.
które tutaj układane są na przemian. Jednak powtarzalny wzór, zobaczcie. Cały czas tak naprawdę powtarza nam się to samo. Znowu liście są przepiękne. Mam nadzieję, że to widać, ponieważ te listki wyglądają naprawdę jak naturalne listki wykonane ze złota. Obok tych listków są perełki, również mają bardzo fajny kształt, który pięknie wygląda. Oczywiście drucik jest bardzo długi, dlatego starczy na wykonanie dużej, skomplikowanej fryzury. Też można przepleść taką dekorację w warkoczu, upiąć nad kokiem, czy też dookoła. I taka dekoracja również się nam tutaj wygina. Możemy wszystko dostosować tak, jak nam się podoba i pasuje do głowy, dlatego jest to bardzo uniwersalny dodatek. No i całość jest wykonana tutaj w odcieniach złota, dlatego że też do stylu boho byłoby to idealne. I tutaj już mamy przedostatnią dekorację. Listki oczywiście tym razem pomalowane tutaj od środka na taką masą perłową, która jest w kolorze takiego delikatnego srebra. Obok mamy kwiatki, które, zobaczcie, płatki są wykonane z malutkich cyrkonii. W samym środku są perełki. Pięknie to wygląda. Całość również się ślicznie układa i tworzy taki wianuszek, po prostu wykonany z cyrkonii i metalowych dekoracji, dodatków. Również możemy wszystko wyginać tak, jakbyśmy chcieli, żeby pięknie można było ułożyć to na fryzurze panny młodej. Jest to znowu dekoracja dość długa, dlatego możemy ją dowolnie sobie ułożyć na włosach. Zakończona taką elegancką wstążką, która z pewnością będzie pasowała i nie będzie nam przeszkadzać. Tutaj ten odcień listków jest w delikatnym takim odcieniu rose gold, dlatego też będzie pięknie wyglądał, jednak jest przełamany srebrnymi cyrkoniami, delikatnymi białymi perełkami, więc znowu tutaj mamy miks odcieni, dlatego będzie ta dekoracja do włosów pasowała dla wielu panien młodych, które wybierają różne suknie. Nie będzie tutaj się to kończyło na jednym stylu. Oczywiście dla stylu boho taka dekoracja również pięknie by wyglądała. I tutaj mamy ostatnią dekorację, którą dzisiaj Wam zaprezentujemy. Jest to piękna opaska, może być takim delikatnym diademem. Zobaczcie, składa się tutaj z dwóch kawałeczków, które ładnie będą pięknie na głowie wyglądały. Tą dekorację możemy założyć na czubek głowy i będzie bardzo ładnie wyglądała zarówno dla brunetki, jak i dla blondynki, jak i do stylu boho, jak i do stylu glamour. Dlatego jeżeli panna młoda woli coś mieć takiego na samej głowie, Na samym czubku głowy, co będzie stabilnie się trzymało, ponieważ też ta opaska jest uniwersalna i można ją tutaj dowolnie wyginać, no to taka opaska będzie idealna. I też jest w odcieniu srebra, dlatego jeżeli panna młoda niekoniecznie lubi złoto, czy też odcienie rose gold, to tutaj taka srebrna opaska wykonana z takich pięknych kwadratowych cyrkoni, bo one tutaj każdy jest przypięty osobno i ma taki piękny, sześcienny kształt, więc taka opaska będzie super wyglądała. Po więcej dodatków dla panien młodych, takich jak szlafroki, podwiązki, czy też nawet parasolki, zapraszamy Was na stronę naszego sklepu www.slubnezakupy.pl. Tam znajdziecie również te wszystkie piękne błyskotki do włosów dla Panny Młodej, które z pewnością któryś z nich wybierze. Serdecznie zapraszamy, dziękujemy za obejrzenie naszego filmu.